Oho, następny zajawkowicz ze słomianym zapałem.
X, D, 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 D.
Nie potrafisz googlować? Kod za ciebie też będziemy pisać?
Z IT to trzeba wychodzić, a nie wchodzić.
W tej branży lepiej odpuść od razu.
Nikt nikogo za rączkę nie będzie prowadził. Trzeba przywyknąć.
Na początku roku przeprowadziliśmy ankietę wśród osób, którym w 2022 roku udało się dostać swoją pierwszą pracę związaną z programowaniem. W ostatnim odcinku analizowaliśmy, ile czasu zajął im cały ten proces. Link do tego odcinka znajdziecie w opisie. W ankiecie zadaliśmy też inne pytania, którymi zajmiemy się dzisiaj. Przeanalizowałem odpowiedzi na ankietę i na ich podstawie udzielę Wam porad, które, mam nadzieję, pomogą Wam dostać pierwszą pracę, ale przede wszystkim uświadomią, jak wygląda sytuacja na rynku. Więc jeśli zastanawiacie się, dlaczego tym wszystkim ludziom udało się już otrzymać pracę, a wy ciągle nie możecie dostać odpowiedzi na wysyłane przez was CV, no to zapraszam do pierwszego pytania. Czym wyróżniłaś, wyróżniłeś się na tle innych osób? I tutaj króluje konkretna odpowiedź. Blisko 1/3 osób, które odpowiedziały na to pytanie, twierdzi, że wyróżniły ich projekty, którymi mogli i mogły się pochwalić. Autorskie aplikacje, rozbudowane portfolio, udokumentowane profile z historią na GitHubie, to wszystko działa na waszą korzyść. Im bardziej są one unikalne, tym lepiej dla was, bo firmy, które szukają kandydatów, naprawdę doceniają samodzielność i kreatywność, a nie duplikowanie kolejnych stron z jakichś tutoriali na YouTubie. Więc jeśli w CV zamiast linków do waszych projektów umieszczacie na przykład te śmieszne słupki, które mają obrazować wasze skille, albo jakieś certyfikaty ukończonych kursów, no to musicie ogarnąć temat. Jeśli macie się czym pochwalić, wrzućcie to do CV i pokażcie wiedzę w praktyce. Jeśli jeszcze nie macie portfolio ani nawet profilu na GitHubie, to bierzcie się do roboty. Lepiej późno niż wcale. Ale co jeśli macie już rozbudowane portfolio i super historię na GitHubie, a mimo tego ciągle nie dostajecie zaproszeń na rozmowy? Około 15% osób twierdzi, że na tle innych wyróżniła ich wytrwałość, zaangażowanie i zawziętość. I pewnie wiele osób oglądając ten film teraz myśli, przecież ja jestem zawzięty, od miesiąca wysyłam CV. Moi drodzy, prawie 30% osób, które dostały swoją pierwszą pracę w 2022 roku, aplikowało do co najmniej 50 różnych firm. Ja wiem, że tytuł tego odcinka jest mocno clickbaitowy i pewnie niestety sporo osób zaczęło go oglądać po to, żeby znaleźć jakąś złotą radę, która pokaże drogę na skróty do dostania pierwszej pracy.
Być może kojarzycie, że studiowałem przed pracą programisty budownictwo i niestety to, czego nauczyłem się na studiach budownictwa i na budowie, nie przełożyło się jakoś specjalnie na to, co robię w programowaniu. Aczkolwiek na budowie nauczyłem się jednej fajnej mądrości życiowej, którą chciałbym się z wami teraz podzielić. Jak się człowiek nie jebie, to się z biedy nie wygrzebie. Więc nie traćcie czasu na szukanie jakichś magicznych sztuczek i drogi na skróty, bo ona po prostu nie istnieje. A jeśli liczyliście, że dostanie się do świata programowania to bułeczka z masłem i ktoś poda wam umowę na tacy, to niestety pora się ogarnąć. Ja wiem, że to wszystko może brzmieć dla niektórych bardzo demotywująco, ale zupełnie szczerze trochę mnie to cieszy. Bo nie zależy mi na tym, żeby podpalać wasz słomiany zapał, tylko na tym, żebyście zrozumieli, z czym dostanie pracy związanej z programowaniem się wiąże. No to wiemy już, co może wam pomóc dostać się na pierwszą <laughs> rozmowę rekrutacyjną. Analizując ankietę, zapisałem parę fajnych odpowiedzi, które mogą wam pomóc już na samej rozmowie. Oto jedna z nich. Poświęciłem trochę czasu na research odnośnie firmy i szefa, osoby, z którą miałem rozmowę, i dzięki temu tak się rozgadaliśmy, że przekroczyliśmy czas naszej rozmowy. I to jest naprawdę super motyw i super porada. Przed rozmową wejdźcie na stronę firmy, do której się rekrutujecie, sprawdźcie, czym się zajmują, sprawdźcie, jakie projekty ostatnio robili i przede wszystkim przygotujcie sobie do nich pytania. Zazwyczaj na rozmowach dostaniecie trochę czasu na to, żeby je zadać i głupio by było, gdybyście dopiero w tym momencie zaczęli je wymyślać na gorąco. To jest w sumie rada nie tylko w kwestii rozmowy o pierwszą pracę, ale tak naprawdę przyda się wam na każdym szczeblu kariery. No ja stosuję to do dzisiaj, zawsze jak idę na rozmowę, to staram się przygotować jakieś pytania i zupełnie szczerze to myślę, że nawet powiedzenie o tym, że przygotowaliśmy takie pytania przed rozmową, zadziała na waszą korzyść, bo wtedy osoba, która was rekrutuje, zobaczy, że zależało wam bardziej, że też poświęciliście troszkę więcej czasu na to, żeby się przygotować. Także zapisanie sobie takich pytań przed rozmową zajmie dosłownie chwilę, a myślę, że może bardzo zwiększyć wasze szanse. Kolejna odpowiedź. Potrafiłem się przyznać, że czegoś nie wiem. I tutaj również popieram w 100%. Jeśli czegoś nie wiecie, to bądźcie transparentni i powiedzcie to. Nie ma co kłamać, nie ma co rzeźbić na gorąco, bo to i tak wyjdzie prędzej czy później, a czasami, albo właściwie najczęściej wychodzi jeszcze na tej samej rozmowie i wtedy to już jest czasami krzyżyk na drogę. Pracowałem w branży, która była ściśle związana z tematyką aplikacji, które były produktem tej firmy. To faktycznie może być mega atut, więc jeśli macie jakieś inne doświadczenia zawodowe, to nie bójcie się nimi podzielić na rozmowie czy przed rozmową, zwłaszcza jeśli firma, do której aplikujecie, działa w obszarze biznesowym zbliżonym albo nawet tym samym do tego, w którym wy już macie doświadczenie. I najlepsze zostawiłem na koniec. Byłam skłonna wziąć pracę za żałosne pieniądze i na słabych warunkach. No właśnie, w ankiecie pytaliśmy również o to, ile wynosiły zarobki osób, które dostały swoją pierwszą pracę w 2022 roku. I tutaj muszę się przyznać, że mocno spieprzyłem, bo w ankiecie nie sprecyzowałem, czy chodzi o zarobki netto czy brutto, Na szczęście większość odpowiedzi i tak dodała taki postfix albo prefiks, mówiąc o tym, czy to jest netto czy brutto. Trochę się musiałem w każdym razie nagimnastykować, żeby to wszystko przeliczyć. I wyszło z tego sporo ciekawych insightów. Tak więc a propos całego bycia programistą 15K, w odniesieniu do tego przyjęcia pracy na żałosnych warunkach i za żałosne pieniądze. Tylko jedna osoba z ponad 70 ankietowanych dostała na rękę ponad 10 tysięcy złotych. Natomiast aż 30% dostało na rękę nie więcej niż 3000 złotych w swojej pierwszej pracy czy stażu. Więc niestety droga do zostania programistą albo programistką 15K jest długa i wyboista. Oczywiście wiele osób podkreśliło, że był to tylko taki przejściowy okres na początku stażu albo w pierwszych miesiącach pracy i potem ta pensja poszła do góry. Ale tak czy siak warto się na to przygotować, zarówno finansowo, jak i mentalnie. Mediana zarobków wynosiła 3,5 tysiąca netto na UOP i faktycznie najwięcej odpowiedzi jest w przedziale od 3 do 4 tysięcy PLN. Jest to około 45%. Myślę, że podawanie tutaj średniej nie ma za bardzo sensu, bo wszystko musiałem sprowadzić do kwoty netto na UOP. Dodatkowo ta ankieta była zadana do wszystkich osób, które dostały prace związane z programowaniem, więc niektóre z nich dostały prace związane z frontendem, inne z backendem, inne z testowaniem. Więc rozbieżność jest tutaj bardzo duża. Nie chodzi o to, żeby wyciągnąć tutaj średnią. Jeśli bardziej Was interesuje taki aspekt finansowy i takie dokładniejsze dane, to myślę, że warto sprawdzić publiczne raporty takich serwisów jak Bulldog Job, jak Just Join IT czy No Fluff Jobs, bo oni mają tą próbkę statystyczną dużo, dużo większą. Celem tego pytania w naszej ankiecie było właśnie sprawdzenie, jak to jest z tymi 15K, czy rzeczywiście można na to liczyć w pierwszej pracy i ile osób jest zmuszonych do tego, żeby wziąć, no powiedzmy, tą stawkę zbliżoną do minimalnej krajowej. I jak widzicie, takich osób jest <laughs> naprawdę sporo. W sensie tych, które wzięły tą mniejszą stawkę, nie tą dużą oczywiście. Osób z tą dużą stawką w swojej pierwszej pracy jest bardzo mało. Sporo dzisiaj tych mniej pozytywnych wiadomości, więc jeśli jeszcze się nie zdemotywowaliście i ciągle oglądacie film, to wiem, że bardzo wam zależy, więc teraz przejdziemy do kwestii tego, z jakich materiałów do nauki korzystały osoby, które odpowiedziały na ankietę. I mam nadzieję, że dzięki temu poczujecie jakąś fajną inspirację, poznacie jakieś nowe sposoby nauki i być może zwalidujecie te, z których wy korzystacie. Z jakich materiałów korzystałeś, korzystałaś podczas nauki programowania? I tutaj mamy zdecydowanie jedną wygraną i jedną przegraną opcję. Wygranym są tak zwane tańsze kursy na platformach typu Udemy, Scrimba czy Codecademy. Jako tańsze mam na myśli takie, które można kupić za kilkadziesiąt złotych w porywach do dwóch stówek powiedzmy. Korzystało z nich ponad 60% osób, które odpowiedziało w ankiecie. Jeśli chodzi o przegranego, to są nim bootcampy. Korzystało z nich mniej niż 4% osób. I pomimo tego, że powtarzam to od początku kanału, to powiem to jeszcze raz, bo właśnie dostałem kolejny argument. Nie warto iść na bootcamp.
W porównaniu ze zwykłymi kursami dostępnymi online, bootcampy są droższe, są mniej elastyczne i bardzo często niestety uzależniają Was od proszenia o pomoc. Pewnie dla wielu kursantów wizja takiej dedykowanej osoby, takiego dedykowanego mentora to jest fajna sprawa, ale niestety w pracy programisty i programistki nikt Was nie będzie prowadził za rękę. Musicie wyrobić sobie takie nawyki jak szukanie odpowiedzi, szukanie materiałów do nauki czy samodzielne myślenie. A skoro jesteśmy przy samodzielności, to co ciekawe około 22% osób twierdzi, że korzystały jedynie ze źródeł darmowych, takich jak dokumentacje, YouTube, darmowe e-booki czy projekty szkoleniowe takie jak The Odin Project. Oczywiście ta darmowa droga jest nieco trudniejsza, bo pomimo tego, że w internecie jesteście w stanie znaleźć naprawdę całą wiedzę, którą ludzkość ma o programowaniu, po to, żeby się jej nauczyć, to czasami ustrukturyzowanie jej jest ciężkie i ciężko się w tym wszystkim połapać. Dlatego nie dziwię się, że wiele osób wybiera takie po prostu rozpisane krok po kroku kursy na tych tańszych platformach. Chciałem jeszcze wspomnieć o jednej opcji, indywidualnym mentoringu. Wbrew pozorom cieszy się on sporym zainteresowaniem. Skąd to wiem? Sprawdziłem swoje DM-y na wszystkich socialach i w sumie od początku roku dostałem już 31 pytań o to, czy udzielam prywatnych konsultacji. Wśród osób, które odpowiedziały na ankietę, tylko 4% korzystało z pomocy mentora. Tak więc podsumowując, odpuśćcie bootcampy, bo nie są warte tych horrendalnych pieniędzy. Spróbujcie zacząć od darmowych źródeł, takich jak YouTube, takich jak dokumentacje, czy projekty szkoleniowe, takie jak przykładowo ten The Odin Project, o którym dzisiaj się dowiedziałem. Jeśli potrzebujecie ustrukturyzowanej ścieżki, to sprawdźcie Udemy, Scrimba, Codecademy czy Team Treehouse. Ciężko mi tutaj polecić jedną opcję, bo jest ich naprawdę dużo, a zdaję sobie sprawę z tego, że macie różne gusta. Koniecznie polecam sprawdzić opinię na temat danego kursu i danej platformy. Jeśli są jakieś darmowe lekcje, to również je obczaić, a następnie wybrać potem tą platformę albo ten kurs, który się Wam najbardziej podoba. Zupełnie szczerze, to nie odkryliśmy w tym odcinku żadnej Ameryki. Mam w ogóle wrażenie, że wszystko to, co dzisiaj powiedziałem, jest mniej lub bardziej rozsiane nie tylko w naszych odcinkach na naszym kanale, ale w ogóle we wszystkich materiałach dostępnych, czy na polskim, czy na w ogóle interkontynentalnym, internacjonalnym, międzynarodowym YouTubie. Ale cieszę się, że dzisiaj te przemyślenia mogłem poprzeć na ankiecie, którą przeprowadziliśmy i mam nadzieję, że Was to też zmotywuje do nauki, no bo teraz macie realny przykład na to, że jest grupa ludzi, którym to się udało, wiecie, jak to zrobili i nic nie powinno Was teraz powstrzymać przed tym, żeby iść ich śladami. Jeśli macie jakieś dodatkowe pytania, to oczywiście zadajcie je do ankiety, bo zdaję sobie sprawę, że niektóre z tych wyliczeń mogą być niejasne, ale podobnie jak w poprzednim odcinku, jeśli jakieś pytania się pojawią, to wszystko bardzo chętnie w komentarzach wyjaśnimy. Dodatkowo dajcie też znać w komentarzu, z jakich źródeł do nauki wy obecnie korzystacie, bo to też jest mega ciekawe. W następnym odcinku prawdopodobnie zamkniemy już temat ankiety, przejdziemy do ostatnich pytań i myślę, że to będzie bardzo ciekawy odcinek, bo dwa ostatnie pytania w ankiecie brzmiały następująco. Jak wyglądał twój pierwszy dzień w pracy jako juniora lub juniorki i jakie było wasze pierwsze zadanie?
Więc zobrazujemy sobie trochę to, jak taki pierwszy dzień w pracy związanej z programowaniem wygląda, no i jak wygląda pierwsze zadanie osób, które świeżo dostały swoją pracę, więc myślę, że będzie ciekawie. Jeśli dla Was również to brzmi ciekawie, to oczywiście zapraszam do subskrybowania kanału i kliknięcia w ten dzwonek, jeśli nie chcecie przegapić odcinka, bo niestety fakt, że tylko subskrybujecie <laughs> kanał, nie znaczy, że nasz film zobaczycie na stronie głównej. No cóż, tak działa YouTube, my z tym nic nie możemy zrobić, ale jeśli klikniecie sobie w ten dzwonek, to dostaniecie powiadomienie w momencie, gdy my jakiś nowy film na kanał wrzucimy, więc serdecznie zachęcam. Dodatkowo oczywiście mocno zapraszam na wszystkie nasze socialki, na naszego Discorda, na naszą grupę na Facebooku i na nasz newsletter. Wszystkie linki znajdziecie w opisie filmu. A na dzisiaj to już wszystko. Serdeczne dzięki za obejrzenie go do końca. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa. Tym lepiej dla Was. Firmy, które rekrutują kandydatów, im bardziej są one unikalne, im bardziej są one unikalne i samodzielne, tym lepiej dla Was. Strony z jakiegoś tutorialu internetowego. Benek!